Cześć Wam. Dawno mnie nie było. <laughs> Nie było co kręcić. Dzisiaj postanowiłam, że zetnę mojego basioka. Szkoda. Wczoraj było -2. Dzisiaj w nocy 0. No niestety trzeba go ściąć. Sporo roślin jeszcze do wykopania cebulowych. No szkoda. No ale co zrobimy? Tu pod spodem mam nakryte palemki. Zostaną w gruncie. Tu mamy. Razem będą zimować z basiokiem oraz będzie zimować z nim fuksja. Tak wygląda basio po -2 stopniach. Już trochę przyciągnięty. Się zaczyna łamać. No szkoda, no ale co zrobimy? Idziemy jeszcze zobaczyć jak gunerka, ale tam akurat -2 nie dotarło, bo jest bardziej w głąb w ogrodzie. Idziemy do niej. A więc jest i gunerka. Bardzo się rozłazi. Ona jest akurat bardziej odporniejsza w tym miejscu, bo tu jest osłonięta. Zobaczcie, jakie to liściory wielkie. Nie ma z czym porównać. Też idzie do ścięcia, wykłada się już. Tu końcóweczki tylko widać, że poprzymarzały. Się wykłada do dołu, traci jędrność. Ale mróz jeszcze jej nie zniszczył. Tutaj zbieramy liście z orzecha. Wszystkie z orzecha włoskiego trzeba pozbierać. No. Zobaczcie, jak się wykłada. Taki brzydol się robi. A serduszka ładne. Tutaj była jedna karpa, którą usunęłam. To już stara. Ale końcóweczkę wsadziłam w tym miejscu. I widzę, rośnie. O tu widać. O tu. Była obcięta, część była wyrzucona, bo już się próchno z niej robiło. Dzisiaj jeszcze gunery nie ścinam, nawet jak ją zetnie, to nic się nie stanie. Dzisiaj poświęcę czas na banana. Zrobimy mu tylko budę, żeby od góry nakrywać. Jeszcze nie będziemy go owijać niczym. Paulownia też się już sypie. Ona ma to strasznie kruche liście. Się zaraz rozwalają takie do nakrywania niedobre. Dobra, nie pada, to idziemy ścinać banankę. Zobaczymy, co mu tam wyjdzie.